Podróż na Maltę postanowiliśmy zacząć od pielgrzymki do najstarszej stolicy tego państwa malutkiego. Jest to Mdina, widać ją tam na wzgórzu. Żaden transport tam nie dojeżdża, ponieważ jest to bardzo ciche miasto. Nie wolno krzyczeć, nie wolno też głośno rozmawiać. Tu muszę pokonać kałużę jakoś. A to jeszcze tylko zanim, zanim będę skakał, to powiem. Mieszka tam dwieście dziewięćdziesiąt dwóch mieszkańców, więc nie jest to wielkie miasto. No i zaraz tam będziemy, zobaczymy. Mówi się, że Malta jest taka malutka, ale tego w ogóle nie czuć, jak się jest tutaj w środku, bo te widoki są niesamowite. E, idziemy, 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 idziemy i, i dojść nie możemy. Tam jest nasza, nasz cel. E, no i dalej dreptamy. A teraz idziemy już taką drogą wzdłuż ulic, pod górę cały czas, więc tutaj inaczej się odczuwa w ogóle odległości, ale jest uroczo, absolutnie fantastycznie. Jesteśmy cali spoceni, no bo tu jest prawie trzydzieści stopni, więc jest naprawdę gorąco. E, nie spodziewaliśmy się takich temperatur, chociaż wiedzieliśmy, że będzie cieplej niż w Londynie. W każdym razie zobaczcie, jak tu jest cudownie. E, I ta, no można powiedzieć, cisza w porównaniu z miastem. Tam jednak dochodzą jakieś odgłosy. Ale jest naprawdę fajnie i tam już widać mury tego miasta, e, pierwszej stolicy Malty. No jestem bardzo ciekawy, jak wygląda, bo na razie e, to, co pokazują filmy o Malcie, w ogóle jej tak naprawdę nie, nie pokazują. Um, więc mam nadzieję, że ją pokażę bardziej, e, jaka jest. E, mnie w ogóle bardzo się podobają i pociągają właśnie te, e, te takie okolice, te takie ruiny, stare budynki, te, te mury, czy płotki z kamieni, bo mają tu dużo kamieni. Um, I bardzo mi się podoba to, że oni na tak małej przestrzeni, bo Malta jest naprawdę małym państwem i wyspą, potrafili zrobić tak niezwykle dużo rzeczy. I tu się w ogóle tego nie czuje, że jest, jesteśmy w takim ograniczonej przestrzeni. Cudownie. No już jesteśmy coraz bliżej. Słuchajcie, to jest tak ślicznie, że się w głowie nie mieści.
To jest przepiękne.
A... No i właśnie nie możemy się...
Silent City, Silent City przed nami. Mdina. Jedno z najstarszych miast na świecie.
No.
Licząca dwieście osiemdziesiąt parę osób, tak?
dwieście dziewięćdziesiąt dwie osoby oficjalnie tam mieszkają.
I tutaj jest wejście do Mdiny, brama główna. Proszę bardzo. A Marcin mi właśnie sprzedał ciekawostkę.
Że to były kręcone epizody do Game of Thrones. Między innymi wjazd Starka do miasta, między innymi.
Czyli, czyli Gra o Tron, to jest po polsku Gra o Tron, e, była tu kręcona. No i tutaj mamy taką mini fosę. Nie byliśmy tam w sumie. Tu sobie można pochodzić.
Bo to jest część muzeum.
Aha.
Tam są e,
Ale no nie ma tam nic takiego, co bym, za co bym chciał zapłacić.
mniej ludzi.
No i w końcu weszliśmy do Mediny. A Medina, tak jak powiedziałem, mieszkają tu dwieście dziewięćdziesiąt dwie osoby. I to jest, też już powiedziałem, chyba najstarsza, dawna stolica Malty. Położona jest w centralnej części wyspy i rozciąga się stąd podobno, bo jeszcze nie widzieliśmy, cudowny widok. Tak więc tak wyglądają. Są tu wąskie uliczki. Jest to tak zwane, tak jak Marcin wcześniej powiedział, miasto ciszy, czyli tutaj nie powinno się krzyczeć, aczkolwiek no, turyści nie zawsze przestrzegają takich zaleceń i krzyczą do dzieci na przykład albo do siebie. O, jeszcze e, wszędzie, dopiero Marcin powiedział, co to jest, wszędzie tutaj takie są e, znaczki, e, żeby respektować e, mieszkańców, żeby nie gadać za głośno. I to jest właśnie miasto ciszy, to się nazywa. Oni tu nie lubią hałasu, więc e, prosi się wszystkich, żeby szeptali. Miasto jest zbudowane z piaskowca, tak jak chyba każde miasto na Malcie, ale tutaj ten piaskowiec jest chyba najciemniejszy. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i wydaje mi się, że to miasto to jest cały jeden wielki zabytek. O, tu jakieś dwa samochody, ale tylko mieszkańcy mogą tutaj parkować, bo cała reszta musi zatrzymać się poza. A my doszliśmy na nogach. Tutaj mamy taką malutką restauracyjkę, a, ale jeszcze nie wiemy, co to można zjeść. A tu chyba można do środka nawet wejść. Wejdę, zobaczę, co tu jest. O. Nie wiem, e, czy wiecie, ale Malta e, to jest jedno, Marcin chyba tam wcześniej powiedział, jedno z najstarszych miast świata, ponieważ pierwsze budynki tutaj e, już powstały w czwartym tysiącleciu przed naszą erą, czyli naprawdę, naprawdę dawno temu. Uwielbiam te ich wąskie uliczki tutaj, naprawdę te budynki są absolutnie przepiękne. A, ale w zasadzie, w zasadzie oni mieszkają tam trochę wyżej, bo podobno stąd się naprawdę ten widok piękny rozpościera. A tutaj co widzimy my, turyści, no to w zasadzie mury parteru. E, tutaj jeszcze wyczytałem, że pierwszą warowną osadę a, założyli Fenicjanie w siedemsetnym roku przed naszą erą. Zobaczcie, jak tu ładnie taki placyk. O, jak ślicznie, wow! Ale tu wygląda naprawdę super. Rewelacja. I znowu wielkie zaskoczenie, pomyślałem, że to miasto będzie takie malutkie. No a nie jest wcale aż takie malutkie. Więc, no i jest przede wszystkim ładniejsze nawet niż myślałem. Naprawdę cudowne. Miasto jest absolutnie niezwykłe. Bardzo nam się tu podoba. Chodzimy sobie i się zachwycamy. E, I teraz stoję na placu Świętego Pawła. Tutaj nieopodal w ogóle e, Maltę w ogóle e, przejęło rzymskie cesarstwo i wybudowano tu pałac rzymskiego gubernatora, ale zaraz potem rozbił się tutaj statek apostoła Pawła. E, no i przebywał tu i żył tutaj w latach sześćdziesiątych naszej ery. I to jest właśnie ten jego plac. Tak on wygląda. Jest urokliwy. Cudownie. Pełno tu takich właśnie akcentów. Mnóstwo kościołów, mnóstwo dzwonów. I cały czas słychać, jak roz-, rozbrzmiewają. I mimo dużej ilości turystów w sumie, jak na takie małe miasto, to, to panuje tu taki spokój. A tutaj są chyba jakieś krypty. Sam nie wiem. Dzisiaj święto zmarłych, więc wejdę tutaj. Mam nadzieję, że mogę po tym chodzić. Wow. Tak, de- definitywnie to są chyba groby. Tam chyba leżą ludzie. Tutaj są ich zdjęcia. Tak, to są na pewno krypty. Może właśnie otwarte, dlatego że jest pierwszego listopada. Tam jest dosyć przerażająca rzeźba. Jak kostucha wygląda. Nie mogę tam chyba wejść. Albo i mogę. Skoro nie jest zamknięte, to chyba mogę. Chyba chodzę po grobach. Tak to wygląda.
Wow, ciarki mnie przechodzą. No i tutaj ta podłoga mnie przeraża, bo wydaje mi się, że chodzę po grobach, po głowach zmarłym. Ale chyba można to robić, ponieważ nie ma żadnego zakazu. Więc w ten sposób to wygląda tutaj. Ale czad. I te zdjęcia. Kościoły są piękne. Ja nie chodzę po kościołach, ale chciałbym pokazać, jak wyglądają. Tak więc zobaczcie. Absolutnie pięknie. Te malunki. Coś niesamowitego. Zobaczcie tutaj te zdobienia. Pięknie. I z drugiej strony. Tutaj ambona i ołtarz główny.
Był to kościół Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, ten, który tutaj
No właśnie, nie powiedzieliśmy tego. I wszędzie słychać te koniki, te, te dzwoneczki koników. Tutaj takie okienko mieć, czerwone, balkonik.
jest trochę miejsc do zamieszkania jeszcze.
No, uroczo. O, w końcu zobaczymy, bo tam jest chyba jakiś taras. Będziemy mogli zobaczyć widok
No to jest widok z Mdiny na, e, na całą wyspę tak naprawdę.
na Maltę. No, tam są różne miasta, które widzicie. Ale zobaczcie, jaka wielka jest ta wyspa. Tak się mówi, że ona taka malutka. Ja ją przyłożyłem do mapy Częstochowy. To jest dokładnie tak jak Częstochowa, więc nie jest wcale taka mała. I dokładnie prawie tyle samo mieszkańców tutaj mieszka, czyli trzysta tysięcy mieszkańców na całym, w całym państwie. Ale zobaczcie, nawet nie widać linii morza. Tak jest rozległa. Dopiero z tej strony tutaj lekko widać.
Tam, stamtąd przyszliśmy.
A stamtąd przyszliśmy, właśnie tam. Tam.
Jak na tak małe miasto, to ma niezłe wille. No zobaczcie, jaka to jest willa. Wow! Ale bym chciał mieć taką willę, muszę przyznać. Takie placyki tu są. I jest tak uroczo, że po prostu matko kochana. Jestem absolutnie oczarowany Mdiną, naprawdę. Eee, no zobaczcie, jak to jest ładnie. I kolorowo, i w ogóle, i te koniki. Eee, te placyki. No konik jest super. Chociaż ja nie popieram akurat tego, do czego się je zmusza. O, i tutaj. O, i takie uliczki. No i te niektóre wille to są naprawdę niesamowite. Więc rzeczywiście tu tylko mieszka dwieście dziewięćdziesiąt dwóch mieszkańców, <laughs> natomiast domy mają niezłe. I te korytarzyki. Ale widać, że to jest średniowieczne miasto, bo to było w ogóle starożytne miasto, tak jak powiedziałem, ono, jego historia sięga czterech tysiącleci przed naszą erą, czyli naprawdę dawno temu. Potem, jak powiedziałem, no siedemset lat przed naszą erą Fenicjanie tutaj zaczęli budować, ale to było ogromne, to było ogromne trzęsienie ziemi i w zasadzie te wszystkie starożytne ruiny, no zobaczcie, no po prostu matko, ślicznie, nie wiem, czy te kolory widać. Te starożytne ruiny no, legły w gruzach i dopiero odbudowano je właśnie w średniowieczu, dlatego ono ma taką architekturę nie starożytną, a średniowieczną. Więc... Ale pięknie, no zobaczcie, te drzwi i ten krzaczek. No tu się same zdjęcia robią. I takie zakątki też tutaj są. Mini ogrody. Ale tu w tych uliczkach to bardzo wieje. Chociaż to jest ciepły wiatr, tak więc my jesteśmy porozbierani, jest bardzo, bardzo ciepło. Więc nie ma tu prawdziwych ogrodów, więc sobie zrobili właśnie takie. No i jeszcze trochę tych uliczek pokażemy, więc cała Mdina tak wygląda.
Spacer. Jest ich mnóstwo tutaj. No i to niebieskie niebo, nie?
I to niebieskie niebo, i ta pogoda, i w ogóle e, bardzo charakterystyczne są te balkoniki dla, dla Malty. Wszędzie, wszędzie są właśnie takie balkoniki.
One są w różnych kolorach, najczęściej są w zielonym.
Tak, tylko że to miasto jest najstarsze i to widać, i to czuć. Ono jest naprawdę zbudowane e, tylko i wyłącznie z piaskowca.
Jeżeli chcecie, możecie kupić sobie tutaj mieszkanie, bo są na sprzedaż.
O tak, były na sprzedaż mieszkania. No i zapieprzają tutaj Koniki z turystami po tych cieniutkich uliczkach wąskich. A tutaj mamy komisariat policji, proszę. Polizja Mdina. Jakkolwiek to wymawiałem. Ładny ten komisariat.